Cześć, tu MacGuffin. Cywilizacja z piątego wymiaru przybywa na Ziemię, aby pokazać ludziom, że czas nie istnieje. Dzisiaj pokażę wam film z 2018 roku pod tytułem Alien Code. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Młody człowiek wraca do domu i odkrywa na dywanie w salonie swoje własne ciało. Obok leży koperta z napisem "Popatrz na mnie". Początkowy szok zastępuje ciekawość, gdy Alex znajduje pendrive w kopercie, który natychmiast podłącza do swojego komputera. Na ekranie widzi tylko samego siebie. Drugi Alex uspokaja siebie, że nie jest odurzony i nie oszalał. Radzi słuchać uważnie. Tak rozpoczęła się historia, gdy do jego domu przyszli ludzie w czerni. Rebeka, pracownica prywatnego instytutu badawczego zaawansowanych technologii, współpracującego z Agencją Bezpieczeństwa Narodowego USA, ma bardzo kuszącą propozycję dla Alexa, ale najpierw musi podpisać umowę o zachowaniu poufności, za którą Rebeka oferuje czek na znaczną kwotę. Po podpisaniu dokumentów Alex dowiaduje się o amerykańskim niezarejestrowanym satelicie, którego USA nie wystrzeliły. Co dziwne, satelita rzekomo pochodzi z przyszłości i zawiera zakodowaną wiadomość. Jeśli Alex zgodzi się, zostanie uśpiony i dostarczony do laboratorium. Instytut wie, że praktycznie zbankrutował i mieszka w domu po rodzicach. Aby udowodnić powagę swoich zamiarów, Rebeka natychmiast przesyła dużą sumę na konto Alexa, co go przekonuje do podpisania dokumentów. Następnego dnia wsadzono go do samochodu, podano mu zastrzyk, po którym zasnął. Budzi się w zamkniętym tajnym miejscu. Rebeka pokazuje mu laboratorium, gdzie już znajduje się satelita i chłopak zaczyna rozwiązywać zadanie. Minęło 5 tygodni, ale jeszcze nie ma rezultatów. Rebeka sugeruje, żeby Alex wziął dzień wolny, ale chłopak nie potrzebuje tego. Pewnego dnia ma wizję, w której młoda kobieta odkodowuje to samo zadanie. Potem Alexowi zaczyna krwawić z nosa. Później znajduje imię tej kobiety napisane na ramie łóżka. Wkrótce Alexowi udaje się odszyfrować część kodu, która zawiera rysunki nieznanego urządzenia. Rebeka ogłasza koniec jego pracy i informuje go, że zostanie odwieziony do domu. Alex dochodzi do siebie w domu późno w nocy. Czuje się źle, co tłumaczy sobie zmęczeniem i stresem, ale po kilku dniach dolegliwości się nasilają. Zaczynają go nawiedzać uporczywe halucynacje. Pewnego dnia na progu jego domu pojawiają się dwaj dziwnie wyglądający mężczyźni. Chcą wiedzieć, dlaczego zgodził się odszyfrować kod. Alex nie rozumie, podszyfrowanie to po prostu jego praca, za którą dobrze płacą. Mężczyźni kontynuują naciskanie Alexa pytaniami o moralność. Czy nie martwią go konsekwencje jego pracy, skoro urządzenie, które ma powstać z odszyfrowanych rysunków, będzie najpotężniejszą bronią na świecie.
Głowa Alexa zaczyna boleć i prosi mężczyzn, aby odeszli. Dziękują mu za odpowiedzi i odchodzą. Alex natychmiast czuje się lepiej i siada do komputera, ale w tym momencie dzwoni telefon od Rebeki, przypominając mu o podpisanych umowach o poufności. Oburzony Alex zdaje sobie sprawę, że instytut go obserwuje. Kiedy ponownie siada do komputera w swoim domu, gasną światła. Alex wychodzi na zewnątrz i nagle widzi jednego z dwóch mężczyzn, którzy przyszli do niego z pytaniami po drugiej stronie ulicy. Ale ciało tego mężczyzny zaczyna rosnąć przed jego oczami. Przestraszony Alex biegnie do domu i patrzy przez okno, aby zobaczyć dłoń giganta sięgającą po jego okno. Alex wyciąga rękę, aby ją dotknąć, jednakże nadszedł poranek. Rebeka, która przybyła, znajduje Alexa przy pracy. On próbuje wytłumaczyć, że ludzkość żyje w przestrzeni dwuwymiarowej, a jego niedawni goście to wysoko rozwinięta cywilizacja, która istnieje nie tylko w przestrzeni, ale także w czasie. Mogą być w tej samej chwili w tym pokoju, ale wcześniej lub później i mogą obserwować, co się dzieje przez pewnego rodzaju okno czasowe. Alex próbuje przekazać Rebece zagrożenie urządzenia, które budują i które może spowodować wybuch wojny światowej. Wtedy kobieta informuje go, że wie o jego chorobie, guzie mózgu. Facet wini instytut, który umieścił go w pokoju z promieniotwórczym satelitą, co spowodowało rozwinięcie się guza w jego mózgu. Nalega na zatrzymanie budowy urządzenia. Alex w teraźniejszości wyciąga swoje martwe ciało z domu i zakopuje je w lesie. Następnie wraca do komputera i kontynuuje słuchanie historii od swojego przyszłego ja. Alex w przyszłości żałuje, że nie chcieli go słuchać, bo zrozumiał, że nadchodzi coś złowieszczego. Potem przypomina sobie o kobiecie, jest ona kryptografem. Alex znajduje jej adres, ale Beth odmawia rozmowy z nim. Alex krzyczy, że umiera. Zostało mu 6 miesięcy. Potem Beth otwiera drzwi i informuje, że jej zostały 2 lata. Zda sobie sprawę, że to było jakieś narzędzie, a rysunek rzekomo pochodził z przyszłości. Jest jeszcze jedna osoba, Sherman, która komunikuje się z nią przez komputer i wysyła jej zadania, które rozwiązuje, gdy czuje się normalnie. Beth zaczyna się źle czuć, więc mężczyzna zabiera ją do sypialni, podczas gdy sam schodzi na dół. Wydaje mu się, że widzi życie dziewczyny w lustrach. Tam ona żegna się z ukochanym w mundurze wojskowym, a jego towarzysze przekazują jej straszne wiadomości, podczas gdy ona trzyma w dłoni garść tabletek. Próbują odejść z tego życia. Potem jego uwagę przyciągają wiadomość od Shermana, pojawiająca się na monitorze komputera. Alex odpowiada, ale Shefferman szybko zdaje sobie sprawę, że to nie Beth i odcina połączenie. Następnie chwyta paczkę wydrukowanych papierów z zadaniami wcześniej ustalonymi przez Shermana. Rano Beth znajduje go na swojej kanapie z papierami sklejonymi razem.
Facet zwraca jej uwagę, że wszystko to są kawałki układanki, które gdy zostaną zebrane, mogą dać odpowiedź. Sherman jasno nie pracuje w instytucie. Alex prosi Beth o pomoc w zatrzymaniu tworzenia maszyny śmierci. Dziewczyna donosi, że zachorowała szczególnie po pracy z satelitą. Zaczęła mieć halucynacje i zaczęła myśleć o przekazie z przyszłości. Co jeśli można skontaktować się z nadawcą? Zaczęła słyszeć głosy zmarłych, a pewnego dnia usłyszała swój własny głos. Widziała także obcych, chociaż nie wierzy w nich, i prosi Alexa, żeby odszedł. Alex wraca do domu, gdzie ludzie w czerni czekają na niego. Rebeka rozkazuje mu już więcej nie spotykać się z Beth i ponagla go, aby mądrze wykorzystał pozostały czas. Ranny facet wysyła gości do diabła. Wchodząc do domu odkrywa, że wszystkie jego dokumenty z wnioskami zniknęły. Tymczasem Beth widzi jasne światło w swoim domu, co sprawia, że czuje się chora. Kobieta krzyczy ze strachu i próbuje się schować. Alex próbuje utopić swoje myśli w alkoholu, gdy na jego komputerze pojawiają się wiadomości od Sheffermana. Facet jest pewien, że za tym pseudonimem kryje się Rebeka, ale rozmówca to neguje. W tym momencie dzwoni dzwonek. Beth stoi w progu. Okazuje się, że Chevan skierował Beth tutaj i przesłał jej plan urządzenia zdolnego zniszczyć technologię z przyszłości. Para zaczyna opracować wirusa zdolnego zniszczyć maszynę tworzoną na podstawie odszyfrowanych przez komputer planów. Następnego ranka Rebeka wtargnęła do domu Alexa. Przedstawiciele instytutu wiedzą o ich pracy i już się tam zbliżają. Podaje nazwisko założyciela instytutu i rozkazuje udać się do niego tak szybko, jak to możliwe. Jest to Shefferman i miała nadzieję zniszczyć urządzenie przy ich pomocy. Następnie samochody zbliżają się do domu Alexa. Para ucieka przez tylnie wyjście. Rebeka zostaje złapana, dostaje zastrzyk oraz jest wrzucona do samochodu. Tymczasem wszystkie palniki gazu w kuchni są otwarte. Wieczorem Alex i Beth przyjeżdżają do naukowca Milesa, który od razu ich rozpoznaje, ponieważ zawsze śledził ich pracę. Rzecz w tym, że satelita nie był jedyny. Był inny, który okrążał Ziemię przez około 400 lat. Najwyraźniej nieznane istoty z przyszłości czekały, aż ludzie dorosną, polecą w kosmos i będą w stanie odszyfrować ich wiadomość. Starożytny satelita zawierał również plany maszyny, której celem było ograniczenie ewolucji ludzkości w trzecim wymiarze. A gdy Miles ogłosił swoje odkrycie, śmiała się z niego, rozwinął również guza. Na szczęście nieśmiertelnego. Jest pewien, że obcy potrafią istnieć w kilku wymiarach. Nie postrzegają czasu w formie liniowej, tak jak ludzie. Drugie urządzenie, które teraz jest stworzone w instytucie, prawdopodobnie umożliwi dostęp do ludzkiego wymiaru. Jak dotąd, tak jakby mogą oglądać taśmę wideo, na której ludzie lub postacie filmowe dzięki pomocy pierwszego urządzenia mogą oglądać ten film, ale nie mogą zmienić tego, co się dzieje. Ale drugie pozwoli na zmianę istniejącej rzeczywistości. Miles dopiero zaczyna rozumieć istotę tego procesu.
Ale nie może tego całkowicie wytłumaczyć. Przecież nawet wygląd obcych kształtuje się samoistnie w ludzkim mózgu i swoją drogą był w kontakcie z ogromnym obcym, widocznym tylko dla niego, który mieszka w jego ogrodzie od ponad 30 lat. Miles stale na niego patrzy, powodując adaptację swojego mózgu i zaczyna dostrzegać prawdziwy wygląd humanoida. A jego goście nikogo nie widzą. Miles jest pewien, że głos w ich głowach to pomoc obcych, aby ludzie mogli postrzegać swoją rzeczywistość. Alex sugeruje po prostu rozbicie urządzenia młotkiem, ale gdzie jest gwarancja, że nie zostanie ono przywrócone w instytucie? Więc wszystkie dane na serwerze muszą zostać usunięte, chociaż nikt nie zna nawet lokalizacji instytutu. Miles przypomina, że jest jednym z założycieli i wyciąga mapę z dokładnym planem instytutu. W tym momencie słychać głośny huk przy drzwiach. Para Alex i Beth ruszają w drogę i wkrótce znajdują budynek instytutu, gdzie otwierają właz, przez który się przedostają do środka. Tam rozdzielają się, aby zwiększyć szanse znalezienia laboratorium. Alex mówi o dziwnym zachowaniu strażnika, który stale nachodzi od tyłu i zdaje sobie sprawę, że czas wewnątrz instytutu jest zapętlony. Beth również wpada w tę pętlę czasową, zdając sobie sprawę z bezcelowości swoich prób pójścia dalej. Dziewczyna aktywuje bombę, ale z powodu pętli czasowej nie jest w stanie opuścić niebezpiecznego miejsca. Alex wchodzi do ciemnego pomieszczenia i próbuje dźwignąć bombę dalej, ale zostaje dogoniony przez obcego i dosłownie dezintegruje się na małe cząstki. Minutę później Alex znajduje się przywiązany do stołu. Naprzeciwko niego siedzi humanoid. Alex myśli, że umarł, ale obcy zaprzecza jego przekonaniu. Są po prostu ciekawi ludzkiego wyglądu i doświadczenia czasu. Dla obcych czas liniowy jest niezrozumiały i nużący. To żmudny cykl pustych przekonań. Ludzie są jak w pułapce, zmuszeni do ciągłego przechodzenia przez to samo. Obcy natomiast istnieją poza czasem i przestrzenią. Są w każdej chwili, dlatego związek przyczynowo-skutkowy i sekwencja działań dla nich są zagadką. Co się stanie, jeśli człowiek nie będzie musiał już czekać na coś? Alex zdaje sobie sprawę, że człowiek stanie się podobny w wyglądzie do obcych, ale ze znajomą osobowością. Ego umiera w tym momencie. Obcy są zdziwieni. Śmierć jest naturalna, ale człowiek się przed nią kryje i dystansuje. Czas wszystko determinuje dla człowieka. Jest zarówno dawcą, jak i złodziejem. Człowiek widzi świat tak, jak go sobie wyobraził. A co się stanie, gdy źródło projekcji zniknie? Nawet z wiecznością samoanalizy człowiek nie zrozumie różnicy między rzeczywistością a iluzją. Z każdym nowonarodzonym przychodzi nowa rzeczywistość, dlatego twój osobisty wybór zawsze stoi przed tobą. Alex czuje się bardzo źle, a potem obcy proponuje mu powrót do momentu przed tym, zanim facet zachorował, z informacjami, które teraz posiada.
Alex decyduje, że nie poszedłby do pracy w instytucie i zatrzymałby całą tę sytuację. Obcy jest zaskoczony. Dlaczego miałby zmienić swoje zachowanie, skoro nie jest w stanie zmienić sytuacji? I wtedy Alex przyznaje, że ludzie nie wybierają, co się wydarzy. Humanoid nalega, czy powrót do przeszłości sprawi różnicę, czy coś się zmieni. I natychmiast facet znajduje się w swoim domu przed komputerem. Nagrywa ten pendrive, zdając sobie sprawę, że nic nie może zostać zmienione. Świat może zniknąć jutro, ale to nie jest wiadomość. Wszystko już się stało. Wszystko zakończyło się, zanim się zaczęło. Umieszcza pendrive w kopercie i opada na podłogę. Ostatnie słowa na pendrive'ie dotyczą Alexa z przyszłości. Ostrzegają Beth, a on podąża do domu dziewczyny. Tymczasem Alex z przyszłości w swoich ostatnich słowach prosi, by zapomnieć o wszystkim i żyć dalej. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.